Czy to był ostatni żołnierz, który zginął w I wojnie światowej? Henry Gunther był amerykańskim sierżantem zaopatrzenia wysłanym do Francji w 1918 roku. Katastrofa przyszła, gdy napisał list do przyjaciela w USA, w którym ostrzegał go przed okropnymi warunkami na froncie i doradzał, by unikał poboru. Niestety list został przechwycony i trafił do jego przełożonych. Gunther został natychmiast zdegradowany do stopnia szeregowca i wysłany na linię frontu jako zwykły strzelec. Wśród żołnierzy zaczęły krążyć plotki, że sympatyzuje z Niemcami, co sprawiło, że Henry coraz bardziej chciał udowodnić swoją lojalność. 11 listopada, w dniu zakończenia wojny, jego oddział natknął się na niemiecki posterunek. Obie strony nie chciały już walczyć, wiedząc, że do rozejmu pozostały minuty. Ale nagle Gunther zerwał się do szaleńczego biegu w stronę Niemców. Uznał, że to ostatnia szansa, by się wykazać. Niemcy zaczęli krzyczeć i machać, próbując przekonać go, by poczekał te kilka minut. Gunther jednak oddał kilka strzałów, zmuszając ich do odpowiedzi. Seria z karabinu maszynowego trafiła go prosto w głowę. Zginął o godzinie 10:59, minutę przed końcem wojny. Po śmierci oczywiście jego stopień przywrócono do sierżanta, a Gunther został odznaczony Krzyżem Wybitnej Służby. Ale pozostaje pytanie, czy było warto?